Grande tigre.
Wielki tygrys.
È l'ultimo lottatore di Tana delle Tigri.
Ostatni wojownik z jaskini tygrysów.
Considerando la sua potenza, potrebbe essere il capo.
Biorąc pod uwagę jego siłę, mógłby być jej szefem.
Finché non lo eliminerò, non avrò pace.
Dopóki go nie wyeliminuję, nie zaznam spokoju. Nieunikniony pojedynek.
<laughs> È mattino.
Już świta.
Inizia il giorno che ho atteso da tanto e chissà quali frutti porterà.
Nadszedł wreszcie dzień, na który tak długo czekałem. Kto wie, jak się skończy.
Dovrò cercare di mantenermi calmo e concentrato per l'incontro.
Muszę zachować spokój i być skoncentrowany podczas pojedynku.
Ma c'è ancora una cosa che voglio fare.
Zastanawiam się jeszcze nad jednym.
mister X mi sta dando la caccia e forse ha qualche progetto da realizzare su di me prima dell'incontro.
mister X poluje na mnie i być może będzie próbował mnie dosięgnąć przed walką.
Devo essere prudente.
Muszę zachować ostrożność.
Oh, e quello che cos'è?
Co to jest?
Quella lettera sarà senz'altro un altro tranello.
Ten list z całą pewnością jest jeszcze jedną pułapką.
Un giornale.
Gazeta.
Uomo tigre sta per essere battuto.
Tygrysia maska wkrótce zostanie pokonany.
E questi giornalisti non sono molto gentili.
Dziennikarze nie są zbyt mili.
Mm. Ah, sempre le solite cose.
Wciąż to samo.
Non accade mai niente di nuovo in questo.
Tutaj nigdy nic nowego nie może się zdarzyć.
mister X è morto.
mister X nie żyje.
È rimasto chiuso nella trappola che aveva preparato per me.
Wpadł w pułapkę, którą zastawił na mnie.
Mister X è morto.
mister X nie żyje.
È stato un pazzo ed ha fatto una morte stupida.
Był szalony i zginął jak głupiec.
Se Uomo Tigre non avesse tradito la tana delle tigri, mister X non sarebbe morto.
Gdyby tygrysia maska nie zdradził jaskini tygrysów, mister X żyłby nadal.
Potrebbe accadere la stessa cosa anche a me.
To samo mogło przydarzyć się również mnie.
Adesso dovrò essere io a combattere contro di lui e la conclusione potrebbe essere tragica per me.
Teraz moja kolej podjąć walkę, choć jej finał może być dla mnie tragiczny.
Ma questo non accadrà mai, perché io vincerò l'incontro.
Tak się jednak nie stanie, bo to ja wygram pojedynek.
Lo metterò K O e tutto sarà concluso.
Zwyciężę przez nokaut i wszystko się skończy.
Ti prego, Ruriko, cerca di capire.
Proszę, Ruriko, postaraj się zrozumieć.
Ma come dobbiamo chiedertelo in ginocchio?
Mamy cię błagać na kolanach?
Per favore, se noi non andiamo ad applaudirlo, lui perderà l'incontro.
Jeśli nie pójdziemy mu kibicować, to może przegrać.
Vuoi proprio che accada questo, Ruriko?
Chcesz, żeby tak się stało?
E dai, dici qualcosa.
Su, fai la buona, Ruriko. Potete vederlo in tivù se volete applaudire.
Możecie mu kibicować oglądając telewizję. To ci dopiero odkrycie.
Questa sì che è una bella scoperta.
Żeby wygrać, trzeba mieć swoich kibiców na widowni.
Come te lo devo dire? Per vincere ho bisogno di sentirci lì.
Io credo che potrete stargli vicino col pensiero, sarà la stessa cosa, quindi accontentatevi di vederlo in tivù.
Możecie być przy nim myślami. To to samo. Wystarczy, jeśli obejrzycie go w telewizji.
È la risposta definitiva?
To ostateczna odpowiedź?
Ve l'ho già detto, sì.
Już mówiłam, tak.
Mm. Uffa, non è giusto.
To niesprawiedliwe.
E io ci vado lo stesso, anche se non vuoi.
Ja i tak pójdę, nawet jeśli mi nie pozwolisz.
Capi, invece di pensare a queste cose, preparati per andare a scuola.
Zamiast myśleć o tym, przygotuj się raczej do szkoły.
Ma perché non vuoi mandarci all'incontro?
Dlaczego nie możemy pójść na mecz?
Io voglio andare a vedere Uomo Tigre, deve vendicare Ken.
Chcę zobaczyć tygrysią maskę. On ma pomścić Kena.
Sembra che si siano coalizzati.
Chyba wszyscy są w zmowie.
Questa volta nemmeno Naoto ci ha mandato i biglietti.
Nawet Naoto tym razem nie przysłał biletów.
Non capisce niente.
Powiemy mu to prosto w oczy, jak tylko go zobaczymy.
Glielo diremo in faccia la prossima volta che lo vedremo.
Voi non sapete quanto Naoto avrebbe avuto piacere di invitarvi all'incontro.
Nawet się nie domyślacie, jak bardzo Naoto chciałby was zaprosić na ten pojedynek.
Ma oggi combatte un particolare match.
Ale dziś odbędzie bardzo szczególną walkę. Być może najbardziej ryzykowną ze wszystkich.
Forse il più rischioso della sua vita. Vorrei tanto sapere come si sente.
Tak bardzo chciałabym wiedzieć, jak się teraz czuje.
Si starà allenando.
Pewnie trenuje.
Proverò a telefonare in palestra.
Spróbuję zadzwonić do klubu.
Associazione Lottatori Professionisti, chi parla?
Związek Zawodowych Zapaśników, kto mówi?
No, Uomo Tigre non è ancora venuto.
Tygrysia maska jeszcze nie przyszedł.
Certo, signorina, l'incontro è confermato.
Oczywiście dzisiejsza walka została potwierdzona.
Capisco.
Rozumiem.
Molte grazie.
Bardzo dziękuję.
Naoto farà.
Naoto postanowił odbyć ten pojedynek.
È deciso ad andare avanti nella battaglia contro Tana delle Tigri a tutti i costi.
Zdecydował się walczyć przeciwko jaskini tygrysów za wszelką cenę.
È arrivato il momento cruciale, che potrebbe anche essere.
Nadszedł decydujący moment. Być może ostatni.
Chissà cosa mi riserva.
Kto wie, jakie jest moje przeznaczenie.
Avanti.
Proszę.
Pensa, Uomo Tigre, c'è tanta di quella gente che persino la galleria è piena.
Wyobraź sobie, jest tyle ludzi, że tłoczą się nawet na balkonach.
Beh, non potrò permettermi di deluderli.
Nie mogę ich zawieść.
Ho letto il giornale.
Czytałem gazetę.
Sì, lo so.
Wiem.
C'era un articolo sulla morte di mister X.
Był artykuł o śmierci pana X.
Non mi hai mai voluto parlare di te, ma credo di aver capito ugualmente molte cose sul tuo conto.
Nigdy nie chciałeś powiedzieć mi nic o sobie, ale wydaje mi się, że teraz wiele zrozumiałem.
Non so perché, ma ho la netta impressione che questo sarà l'ultimo incontro della serie, vero?
Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że to będzie ostatnie spotkanie z tej serii, prawda?
Esattamente.
Właśnie, to będzie ostatnie spotkanie.
Sarà l'ultimo incontro. Baba, mi spiace di averti creato spesso preoccupazioni.
Przykro mi, że często przysparzałem ci zmartwień.
Non importa, mi avrai sempre al tuo fianco.
Nie szkodzi, zawsze będę przy tobie.
Ti ringrazio.
Dziękuję.
Uomo tigre, presto ti mostrerò cosa sono capace di fare unendo potenza, tecnica e astuzia.
Tygrysia Masko, wkrótce pokażę ci, co potrafię, wykorzystując siłę, technikę i przebiegłość.
Tutti gli appassionati di lotta si trovano oggi presenti in questa sala per assistere ad un incontro memorabile.
Dziś w tej sali zebrali się wszyscy miłośnicy zapasów, aby podziwiać na własne oczy wyjątkową i niezapomnianą walkę.
Si sfideranno due grossi campioni, Uomo Tigre, che tutti conoscete ed amate, e il Grande Tigre, un potente lottatore.
Zmierzy się dwóch mistrzów, Tygrysia Maska, którego wszyscy dobrze znacie i kochacie, oraz Wielki Tygrys, znakomity i groźny zawodnik.
L'atmosfera è molto tesa e il pubblico attende l'incontro con impazienza.
Atmosfera jest bardzo napięta, a publiczność niecierpliwie oczekuje pojedynku.
Questo è un incontro storico, quindi teniamo gli occhi ben aperti.
To historyczne spotkanie, miejmy oczy szeroko otwarte.
Hai ragione, sarà difficile assistere ancora ad un incontro così importante.
Racja. Mało prawdopodobne, byśmy jeszcze kiedyś uczestniczyli w tak ważnym pojedynku. Mamy szczęście.
Siamo proprio fortunati.
Pewnie nie chcę stracić ani chwili.
Puoi dirlo forte, non voglio perdermi neanche un minuto.
Ah, eccolo che arriva.
Il campione in carica, Uomo Tigre, è già salito sul ring.
Aktualny mistrz Tygrysia Maska jest już na ringu.
Voglio vedere come te la caverai.
Chcę zobaczyć, jak sobie poradzisz. Jesteś specjalnie wyszkolony do walki na śmierć i życie.
Ti sei allenato a combattere sapendo di poter morire. Ti ammiro per questo e sono convinto che ce la farai.
Podziwiam cię za to. Jestem przekonany, że dasz sobie radę.
Sei meraviglioso!
Jesteś wspaniały.
Uomo tigre, conto su di te!
Tygrysia Masko, liczę na ciebie. Jesteśmy z tobą, poradzisz sobie.
Coraggio, uomo tigre, ti siamo vicini, ce la devi fare! Com'è brutto!
Jaki okropny.
Vediamo che in questo momento lo sfidante, il Grande Tigre, sale sul ring.
W tym właśnie momencie na ring wkracza Wielki Tygrys.
È un lottatore forte e pericoloso, dotato di grandi qualità.
Jest silnym i niebezpiecznym zawodnikiem dysponującym znakomitą techniką.
Avete visto che brutta faccia?
Widzicie, jaka brzydka gęba?
Non sembra nemmeno una tigre!
Wcale nie wygląda jak tygrys.
È proprio antipatico!
Antypatyczny typ.
Kenta, perché tremi?
Dlaczego drżysz?
Senti freddo?
Zimno ci?
No, sto tremando per l'eccitazione!
Mam dreszcze z emocji.
I due combattenti si stanno studiando.
Obydwaj zawodnicy badają się nawzajem. Ten pojedynek będzie kamieniem milowym w zawodowych zapasach.
Credo che questo incontro sarà una pietra miliare per la lotta.
Naoto, perché hai voluto fare questo incontro?
Dlaczego zgodziłeś się na ten pojedynek?
Il gong ha suonato e i due campioni misurano come di consueto la forza dell'avversario con una presa tipica dell'inizio di ogni combattimento.
Zabrzmiał gong. Zawodnicy mierzą swoje siły, trwając w typowej dla początku pojedynku pozycji.
Da qui a poco comincerà l'incontro vero e proprio.
Za chwilę zacznie się prawdziwa walka.
Una grande tensione regna all'interno di questo palazzo dello sport.
W Pałacu Sportu panuje niezwykłe napięcie.
Cosa c'è, uomo tigre?
Co jest, tygrysia masko?
Hai paura dei miei colpi proibiti?
Boisz się mnie i moich fauli.
Io non ho paura e non ne avrò mai.
Nie boję się ciebie i nigdy nie będę się bał.
Come vedi, ti ho già immobilizzato.
Już cię unieruchomiłem.
Uomo tigre, la vendetta si sta per compiere.
Tygrysia masko, zemsta się dokonuje.
Tana delle tigri non perdona i propri traditori.
Jaskinia tygrysów nie wybacza zdrajcom.
Ormai sei rimasto solo. Anche mister X è morto.
Zostałeś sam, nawet mister X nie żyje, a kiedy cię pokonam, zginie również organizacja.
E quando ti sconfiggerò, morirà anche l'organizzazione.
Non credo che sarà un'impresa molto facile.
Nie sądzę, by ci się to łatwo udało.
Venderò caro il mio pelle.
Drogo sprzedam moją skórę, a jeśli mam umrzeć, pociągnę ciebie za sobą.
E se dovessi morire, tu mi seguirai.
Lo credi davvero, uomo tigre?
Naprawdę w to wierzysz, tygrysia masko?
Uomo tigre, sai benissimo che sono molto più forte di te.
Tygrysia masko, wiesz dobrze, że jestem od ciebie silniejszy. Poddaj się od razu.
Arrenditi subito!
Wolę śmierć.
Piuttosto la morte. Non mi piegherò mai davanti a Tana delle Tigri.
Nigdy nie ugnę się przed jaskinią tygrysów.
Stai andando bene, uomo tigre.
Dobrze ci idzie, tygrysia masko.
Devi usare con lui tutte le tecniche che conosci.
Musisz wykorzystać wszystkie znane ci techniki. Pamiętaj, że jeśli zachowasz spokój, będziesz skoncentrowany i dasz z siebie wszystko, to zwyciężysz.
Ricordati che se riesci a mantenere la calma e la concentrazione, darai il meglio di te stesso e potrai vincere. Un doppio attacco di Grande Tigre ha costretto al tappeto il campione, che non trova il modo di contrattaccare.
Atak wielkiego tygrysa powalił aktualnego mistrza na deski. Tygrysia maska nie potrafi przejść do kontrataku.
Vedremo ora gli sviluppi dell'incontro.
Zobaczmy, jak rozwija się pojedynek.
Oh, ma cosa fa? Non si può alzare.
Co pan robi? Nie wolno panu wstawać. Walka się zaczęła. Muszę ją obejrzeć.
Il dottore ha dato ordini precisi.
Lekarz wydał wyraźne polecenie.
Lei non può guardare la televisione.
Nie wolno panu oglądać telewizji. Proszę wracać do łóżka.
Ritorni a letto.
Tylko przez chwilę. Błagam panią.
No, no, non può.
Nie, nie wolno panu.
Su, da bravo, venga con me adesso.
Proszę ze mną.
Cerchi di dimenticare l'incontro.
Proszę zapomnieć o pojedynku.
È più importante la sua salute.
Pańskie zdrowie jest ważniejsze.
Buonanotte.
Tygrysie, musisz wygrać.
Se fossi lì io gli darei un pugno in Io invece gli tirerei il naso e le orecchie.
Na jego miejscu uderzyłbym pięścią w twarz, a ja wytargałbym go za nos i uszy.
Ma direi che l'uomo tigre è in difficoltà.
Zdaje się, że tygrysia maska jest w tarapatach.
Non capisco dove sia andata a finire la sua bravura.
Nie wiem, gdzie się podziała jego brawura.
Se continua ad attaccarlo così, non credo proprio che Tigre potrà farcela.
Jeśli nie ustaną te ataki, wątpię, by tygrys sobie poradził.
Fantastico! C'è un'inaspettata ripresa da parte dell'uomo tigre, che con eccezionale maestria sta eseguendo una difficile tecnica.
Fantastyczne, niespodziewane przejście do kontrataku ze strony tygrysiej maski, który z niebywałym mistrzostwem zastosował jedną z trudniejszych technik.
Ti ho fatto divertire un po', ma adesso basta!
Dałem ci się trochę pobawić, ale teraz dość tego.
Il colpo dell'uomo tigre che di solito conclude ogni incontro, questa volta non è stata efficace.
Słynna technika tygrysiej maski, która z reguły kończy każde spotkanie, tym razem okazała się nieskuteczna.
Uomo tigre!
Tygrysia masko.
Uomo tigre!
Tygrysia masko.
Oh no, non ce la fa!
Nie, nie da rady.
Oh, no, no, se l'avessi perché sei andato?
Naoto. Gdybym wiedziała, dlaczego cię nie zatrzymałam?
Ruri.
Ruriko.
Grande Tigre continua ad attaccare Uomo Tigre.
Wielki tygrys nie zaprzestaje strasznych ciosów, ale z całą pewnością nie można tego uznać za sportową walkę.
Non può certo definirsi un incontro sportivo. Signor Bava, cosa ne dice?
Panie Baba, jak pan sądzi, czy tygrysia maska poradzi sobie?
Pensa che l'uomo tigre ce la farà?
Ce la deve fare!
Musi poradzić.
Non credo che il match finirà così.
Nie sądzę, żeby mecz skończył się w ten sposób.
Non ha ancora perso.
Jeszcze nie przegrał.
Signori telespettatori, queste immagini non hanno bisogno di commenti.
Szanowni Państwo, ten obraz mówi sam za siebie. Jak długo to jeszcze potrwa?
Quanto durerà ancora questo?
To straszne, potworne.
È terribile, mostruoso!
Uomo tigre, questa volta sarà la tua fine, preparati!
Tygrysia masko, nadszedł twój koniec. Przygotuj się.
La vendetta si sta per compiere!
Zemsta zaraz się dopełni.
Signori, questo è un momento sorprendente.
Proszę państwa, to wyjątkowo zaskakujący moment.
Non ho mai visto l'uomo tigre in un simile stato di prostrazione.
Nigdy dotąd nie widziałem tygrysiej maski w tak upokarzającej sytuacji.
Riuscirà a reagire?
Czy uda mu się uwolnić?
Avevo giurato a me stesso che sarei riuscito a vincere l'incontro anche a rischio della mia stessa vita.
Przyrzekłem sobie, że wygram ten mecz nawet za cenę własnego życia. Mam jeszcze w sobie dosyć siły i energii.
Ho ancora dentro di me delle energie.
Muszę je wykorzystać.
Devo riuscire a sfruttarle.
Muszę dać radę.
Devo farcela.
Muszę dać radę.
Devo farcela.